Pierwsze spotkanie odbędzie się już piętnastego września w sali narad Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Świdnicy przy ulicy Westerplatte czterdzieści siedem. Następne przez kolejne dziewięć sobót w godzinach od dziewiątej do siedemnastej z przerwą obiadową.
Szczególną grupą, do której adresujemy ten program, są kobiety. Właśnie one czasami stają się bezradne, słabe i tutaj udział w Akademii Kobiet daje szansę tym, tym kobietom, mieszkankom Świdnicy odkryć swoje mocne, słabe strony.
Udział w warsztatach jest bezpłatny, a poprowadzą go doświadczeni psycholodzy i trenerzy.
Mam nadzieję, że forma warsztatowa będzie sprzyjała lepszemu przyswajaniu sobie wiedzy, lepszemu poznaniu się, lepszej komunikacji. Przede wszystkim jest bardzo bogaty przekrój tematyczny. Chyba po raz pierwszy kobiety mają możliwość pozyskać tak doskonałą wiedzę, która się przyda w normalnym, codziennym życiu. Z rozmowy z trenerami wynika, że zajęcia i warsztaty będą bardzo ciekawe. Po raz pierwszy robimy to i mamy nadzieję, że zostanie to powtórzone. A przede wszystkim zauważyłam, że pierwsze informacje, wzmianki, które ukazały się w środkach masowego przekazu, szybko dotarły do mieszkanek Świdnicy i nie tylko, bo dużym zainteresowaniem również cieszy się kontakt osób spoza terenu miasta Świdnicy, które są zawiedzione, że nie mogą uczestniczyć.
Spotkania nie są skierowane jedynie do klientek Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale do wszystkich mieszkanek Świdnicy. A co właściwie mają one dać kobietom biorącym w nich udział?
Przede wszystkim wzmocnić właśnie siebie, umieć się zachować w odpowiednich sytuacjach, prowadzić odpowiednią komunikację, nie tylko w swoich rodzinach, nam chodzi przede wszystkim o komunikację z członkami rodziny, ale również na zewnątrz, w swoich środowiskach lokalnych, w środowiskach pracy. Przede wszystkim ma to przynieść wymierne korzyści, żeby te kobiety lepiej funkcjonowały, żeby czuły się pewniejsze, bardziej dowartościowane i bardziej kobiece, bo chyba o to nam w tych warsztatach chodzi.
Zgłoszenia na warsztaty przyjmowane będą drogą elektroniczną lub telefonicznie, a adres, pod który należy nadsyłać zgłoszenia i numer telefonu widoczne są na dole ekranu.